Dzień dobry, moja weno. Przepraszam, że dawno Cię nie odwiedzałam. Widzę, że się trochę gniewasz na mnie i złościsz. Doskonale to rozumiem i przewidziałam, że może tak być. Dlatego przygotowałam dzisiaj kilka rzeczy, dzięki którym może się na mnie obrazisz i będziemy dalej razem nagrywały. Co ty na to? Doskonale. Zastanawiam się, czym mogłabym zainteresować Cię w pierwszej kolejności. I tak sobie myślę, że właściwie przez to, że dawno razem nie rozmawiałyśmy, możesz czuć się taka niedopieszczona, zapomniana, nieporuszona. I może potrzeba byłoby ci jakiegoś takiego zabiegu pielęgnacyjnego, żeby troszeczkę cię obudzić, pobudzić i poruszyć. Nie pokazywałam ci jeszcze tego mojego pędzelka. Trzymałam go na jakąś czarną godzinę. Mam nadzieję, że pomoże mi wybrnąć z tej czarnej godziny, w której znalazłyśmy się teraz razem. Jest to taki drewniany pędzelek. Dosyć już stary, spędził ze mną kilka lat. I ma takie bardzo fajne, szorstkie włosie. Do malowania twarzy się nie nadaje, ale myślę, że nadaje się do takiego bodźcowania i myślę, że będzie Ci bardzo miło, jeżeli Cię tym pędzelkiem tak troszkę podotykam. I wypunktuję. Cały czas pamiętaj o tym niesamowitym włosiu.
Widzę drobny uśmiech na twojej twarzy. Może jednak mi wybaczysz? A moja kochana, dobrze, że pytasz. Gdzie to mnie nie było i czego to ja nie robiłam w tym czasie, kiedy mnie nie było? Nie, absolutnie o tobie nie zapomniałam. Nie zapomniałam ani na chwilę, po prostu nie mogłam cię do siebie przyjąć, bo miałam bardzo niesprzyjające warunki w domu. Dokładnie. Sąsiad robił remont i to taki niekończący się. Myślałam, że już nigdy się nie spotkam z tobą, ale wiedziałam, że w pierwszym terminie, kiedy tylko będzie to możliwe, to zrobię wszystko, żebyśmy się zobaczyły. Dlatego proszę cię, nie bocz się już. Okej. Widzę, jak się delikatnie uśmiechasz, więc istnieje szansa, że troszeczkę mi odpuścisz. Zastanawiam się, co by ci tutaj teraz, może jeszcze z takich zabiegów pielęgnacyjnych, troszeczkę zadbam o to, aby przedmuchać ci takie połączenia neuronowe, które masz, jak każda wena. Mam takie sprzężone powietrze tutaj. A myślę, że dobrze ci zrobi, kiedy ci nim przepsikam te połączenia neuronowe. Czy co ty tam masz? Tak, aby każdy twój pomysł trafiał do mojej głowy. Okej. Nie wiem, zawsze mnie to interesowało, z jaką prędkością wylatuje takie powietrze z aerozolu. Aerozolu. Ale nie wiem, nie znam odpowiedzi na to pytanie. Myślę, że z dużą. Dobra.
Lepiej się już czujesz? Czujesz wiatr w przewodach? Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. Pomyślałam, że przyda Ci się jeszcze odrobina takiej rozrywki intelektualnej. Nie? Okej. Skoro mówisz, że chciałabyś poczuć jeszcze jakieś zabiegi pielęgnacyjne, to przygotowałam też nożyczki, żeby poprzycinać kosmyki Twoich skołtunionych myśli, które w tym czasie na pewno się w Tobie pojawiały. Więc jeżeli mówisz, że chcesz się teraz skupić jeszcze troszeczkę na tej pielęgnacji, to od razu zajmę się tymi kołtunami myśli i wszystkie powycinam, dobrze? Pewnie. Nie można mieć zbyt wielu myśli kołtuniących się w głowie, kłębiących się, które nie mogą wyjść, bo wtedy i wena, i człowiek, każda istota bardzo się męczy. Dlatego dobrze, że wzięłam te nożyczki. Tak myślałam, że po takim długim czasie, kiedy się nie widziałyśmy i nie miałaś okazji wytrzeć z siebie całej tej ekspresji pomysłów, będziesz potrzebowała takiego podcięcia i rozplątania. Dlatego niniejszym to czynię. Powiem Ci, że zaczynasz pięknie wyglądać. Widzę, że wraca do Ciebie życie takie, nowe pomysły, nowa energia. Dobra. Jeszcze. O, tu masz doskonale, a jeszcze tu troszeczkę. Okej. Okej, okej. I tu jest super. Jeżeli jeszcze gdzieś coś by cię uwierało, gdzieś by ci się kłębiły złe myśli, to daj znać. Na pewno jeszcze coś tutaj wykombinujemy. A teraz, jeśli pozwolisz, chciałabym zająć się twoją intelektualną rozrywką, bo żebyś mogła ze mną współpracować, musisz rozgrzać również myślenie i wszystko, co ci tam w duszy gra. Zastanawiam się, mam takie karty. Są to quizy na temat całego świata i różnych miejsc, które razem ze mną odwiedziłaś. Myślę, że dla rozluźnienia możemy przypomnieć sobie coś o zorzy polarnej. Powiedz mi, gdzie występują zorze polarne? Czy występują tylko na Ziemi? Czy powstają na skutek działania Słońca? I powiedz mi też, w co wierzą Indianie. Indianie wierzą, że zorza polarna to A. Duch niedźwiedzia polarnego, B. Duchy zmarłych, C czy C. Duchy kosmitów. Przypomnij sobie, a ja zaraz przeczytam Ci, co jest napisane z tyłu karty. Doskonale. Powstają tylko na skutek działania Słońca, a Indianie wierzą, że zorza polarna to duchy zmarłych. Tutaj jest jeszcze taka notatka. Zorza polarna. Te niezwykle piękne, wielobarwne zjawiska pojawiające się na niebie można zaobserwować za kołami podbiegunowymi, ale niekiedy są widoczne nawet w Polsce. Zorze polarne powstają na skutek działania Słońca. Podczas burz słonecznych maleńkie cząstki elementarne są wyrzucane w przestrzeń kosmiczną. Kiedy zbliżają się do naszej planety, zderzają się z atmosferą ziemską, przez co uwalnia się energia, która jest widoczna jako zorza. Zorze polarne występują na wszystkich planetach Układu Słonecznego. Indianie wierzą, że zorza polarna to tańczące duchy zmarłych. Widzę, że już lepiej się czujesz, kiedy ćwiczymy też Twój umysł. W czym chciałabyś się jeszcze sprawdzić? Mam kartę o Nilu, Wielkiej Brytanii, Paryżu, Kilimandżaro, piramidach egipskich, afrykańskiej sawannie, Jerozolimie, Wielkiej Rafie Koralowej, Madagaskarze, Bajkale, Gangesie, Oceanie Spokojnym i fiordach Europy.
Dobrze. Ile chcesz? Możesz odpowiadać na wszystkie te pytania. W takim razie niech będzie Nil. Nil odgrywał ważną rolę w transporcie, lotnictwie czy rolnictwie? To jest pierwsze pytanie. A drugie, w Gizie znajduje się Wielki Kanion, Wielki Sfinks czy Świątynia Hatszepsut? Doskonale. Nil to najdłuższa rzeka w Afryce, ma ponad 6,5 tysiąca kilometrów. Od najdawniejszych czasów Nil odgrywał ważną rolę w transporcie i rolnictwie. Przewożono nim towary, a dzięki żyznym mułom niesionym z prądem rzeki ludzie uprawiali ziemię wzdłuż jej koryta. Delta Nilu znajduje się w Egipcie i choć zajmuje niewielki obszar, właśnie w tej okolicy żyje większość mieszkańców kraju. Nie odstraszają ich nawet krokodyle pływające w wodach rzeki. Starożytni Egipcjanie stworzyli bogatą kulturę, której pozostałościami są monumentalne budowle. Świątynie starożytnych bogów, Wielki Sfinks w Gizie i piramidy, czyli grobowce faraonów. Wracasz do formy, czyli jeżeli chcesz coś zupełnie innego, fiordy? Okej. W takim razie pytanie o wikingach. Wikingowie dotarli do Ameryki wcześniej niż Kolumb, Australii wcześniej niż Cook, czy Azji wcześniej niż Vasco da Gama? A drugie pytanie. Fiordy to piaszczyste plaże, jeziora o kamienistym dnie, czy zatoki o stromych i skalistych brzegach? Wiesz to na pewno. Fiordy to zatoki o stromych i skalistych brzegach, wdzierające się głęboko w ląd. W Europie możesz je zobaczyć w Szwecji, Norwegii i na Islandii. Najdłuższy na świecie fiord znajduje się na Grenlandii, ciągnie się przez 350 kilometrów. W przeszłości fiordy stanowiły znakomitą kryjówkę dla wikingów, którzy od VIII wieku podejmowali wiele wypraw morskich, żeby znaleźć partnerów handlowych, żyzne ziemie do podbicia albo bogate miasta do złupania. To wikingowie jako pierwsi dopłynęli do Ameryki na długo przed Krzysztofem Kolumbem. Wikingowie byli niezrównanymi żeglarzami i wprawnymi konstruktorami. To może ja dla ciebie jakąś wybiorę? Okej. To może Bajkał. Dwa pytania o Bajkale i krótka notatka. Więc Bajkał jest najgłębszym, największym czy najstarszym jeziorem na świecie? Natomiast drugie pytanie. Gatunkiem endemicznym nazywamy gatunek występujący tylko w danym miejscu na Ziemi, występujący tylko w słodkiej wodzie, czy dobrze znoszący zmiany temperatury.
Doskonale. Bajkał to jezioro położone na Syberii, jest najstarszym i najgłębszym jeziorem na świecie oraz siódmym pod względem wielkości jeziorem na Ziemi. Nad Bajkałem znajdują się tak zwane śpiewające piaski, czyli wydmy, które podczas wysychania wydają przeciągłe dźwięki. Woda w Bajkale jest wyjątkowo przejrzysta. Podwodne skarby, rośliny i zwierzęta można w nim zobaczyć nawet z odległości 40 metrów. Większość gatunków żyjących w Bajkale to tak zwane gatunki endemiczne, czyli takie, które występują tylko w danym miejscu na Ziemi. Należy do nich foka nerpa bajkalska. Wydaje mi się, że to jest właśnie ta foka, którą tu możesz zobaczyć na karcie. Już się rozgrzałaś troszeczkę. Mhm. Dobrze. Skoro tak, to ja spojrzę, co tu jeszcze mam dla ciebie. Mhm. Mm. Dobra. Mam też taką piłeczkę. Pomyślałam, że gdybyś była bardzo zdenerwowana i zestresowana tym naszym spotkaniem i tym, że się nie widziałyśmy tyle czasu, to możesz sobie pognieść taką piłeczkę antystresową. Ona jest bardzo przyjemna. Można ją też poprzykładać do twarzy, do ręki. To jest podobno świetne ćwiczenie neurologiczne, więc też na pewno Ci pomoże pobudzić te neurony do tego, aby przekazywały do mnie informacje. W ogóle, żeby ten przekaz pomiędzy nami był jasny i przejrzysty, bo jak wiesz, jest to bardzo ważne w naszej wspólnej pracy. Więc piłeczkę daję Tobie, jest dla Ciebie i mam nadzieję, że będziesz z niej korzystała. Zastanawiam się jeszcze, co mogę Ci zrobić. Może Ty masz do mnie jakieś pytania albo wątpliwości? Mhm. Chciałabyś przetrenować nasze porozumienie? Dobrze. W takim razie pomyślałam, że mogłybyśmy złożyć jeszcze taką kostkę z tego typu kolorowych, plastikowych klocków. I mogłybyśmy zrobić to w taki sposób, Ja mam tych klocków 6 w różnych kolorach, każdy jest inny. Jest różowy, czerwony, żółty, fioletowy, niebieski i zielony. Zaczęłam od zielonego, ale myślę, że możemy zrobić tak, że w kolejnym kroku ty za pomocą swoich neuronów będziesz przekazywała mi, który wziąć kolor i ja bez pytania się ciebie będę go brała i myślę, że tak sprawdzimy, czy nasze połączenie wciąż jest aktualne. A jeżeli nie jest, to coś na to na pewno poradzimy. Dobrze, w takim razie skup się. Bardzo się cieszę z tego. Skup się i powiedz, który mam wziąć kolor. To znaczy przekaż mi. Mam nadzieję, że dobrze odczytuję to, co próbujesz mi przekazać i że fioletowy jest odpowiednim kolorem. Bardzo się cieszę. Przekaż mi w takim razie następny. Czuję, że chodzi ci o ten. Ale miałam go przyłożyć tutaj. Nad tym jeszcze musimy popracować. Myślę, że po takim czasie i tak jest super. Okej, został czerwony, żółty i niebieski. Jak mi idzie? Okej. Czuję, co starasz mi się przekazać. Dzieciu żółty. No dobrze. W takim razie wychodzi na to, że nie dogadałyśmy się w trzech miejscach, bo różowy miał być po drugiej stronie, a żółty zamieniony z czerwonym. Ale myślę, że i tak jest nieźle. Jak ci się wydaje? Oczywiście, że tak. Nie ma problemu. Mam jeszcze trochę tego powietrza. Mogę ci jeszcze przedmuchać. Nie obwiniaj się. To nie jest twoja wina. Jeżeli ja cię nie zrozumiałam, po takim czasie musimy obie nauczyć się od nowa naszego porozumienia. Dobrze. W takim razie wyglądasz na troszeczkę skołowaną, więc wytnę ci ten pukiel wątpliwości i nerwów, dobrze?
Okej. Chciałabym jeszcze nałożyć na Twoją buzię trochę pudru. Znasz ten puder. Kiedy się poznałyśmy i przyszłaś do mnie pierwszy raz, to go używałyśmy, pamiętasz? No właśnie. Używam go po to, aby obudzić w tobie tamte wspomnienia i ogrom naszych połączeń. Mhm. Wyglądasz pięknie. Dobrze, moja kochana. Też na pewno pamiętasz to, co zawsze ci mówię, że wspomnienia, emocje, takie połączenia nerwowo-neuronowe i uczucia najlepiej zapisują się w dźwiękach i zapachach. Dlatego odkopałam też perfumy z naszego pierwszego spotkania i chciałabym cię nimi psiknąć. Pomyślałam, że ja też. <laughs> Pomyślałam, że ten zapach pomoże ci wrócić do tego naszego początku. Ja kiedy go czuję, też myślę o początkach naszej wspólnej przygody. I powiedz, jak się czujesz. Skołowana. Nie przejmuj się. Trochę cię tu jeszcze pobudzę. Nie chcę też cię przebodźcować, ale myślę, że troszkę cię mogę pomęczyć po takim czasie. Więc jeszcze troszeczkę cię tutaj tym pędzelkiem podotykam. I mam nadzieję, że nie czujesz się źle, że wszystko jest dobrze. Cieszę się. I cieszę się, że mi odpuszczasz. To naprawdę nie była moja wina i bardzo się cieszę, że możemy się znowu spotkać i wciąż chcesz ze mną pracować, moja kochana Weno.
Pewnie, mam bardzo dużo różnych pomysłów. Nie wiem, czy pamiętasz, uruchomiłyśmy taką serię bajkową. To było jakiś czas przed tym remontem. No i trochę żeśmy to odpuściły, ale trzeba do tego wrócić, moja miła. I myślę, że trzeba by w końcu też powiedzieć, jak wreszcie zakończyła się historia z wujem. <laughs> Odpuściłyśmy ją trochę, pamiętasz? Ale pamiętam dlaczego, bo miałyśmy takie wątpliwości. Zaczęłyśmy to kręcić jeszcze przed pandemią. I to taki naprawdę przypadek i zrządzenie, że te odcinki dotyczyły też takiej sprawy medycznej, laboratorium, próbek i nietoperzy. I pamiętam, że wszyscy byli na początku tak skołowani i zestresowani tą pandemią, że nie chciałyśmy po prostu kręcić filmów na ten temat, pamiętasz? Ale myślę, że teraz, kiedy już to wszystko się uspokoiło, można wreszcie tego wuja odnaleźć. A no pewnie jeszcze, pewnie, że wpadniemy do żony prezesa zakładów tłuszczowych. Oczywiście, że tak. I sprawdzimy, co u Bogumiła, pewnie. No i słuchaj, czeka nas, myślę, że jeszcze bardzo dużo różnych odcinków medycznych oraz pielęgnacyjnych, jakieś zabiegi, spa. Ty już mi podpowiesz, co powinnyśmy kręcić, prawda? To chodź, napijemy się teraz kawy.